Dzień dobry Państwu, witamy w programie Tu jest Polska na kanale prawy kropka p l i w dzisiejszym odcinku mamy zaszczyt gościć Panią Amelię Menuet z Polskiego Korpusu Pokoju z Cape Verde, Zielonego Przylądku. Dzień dobry Pani Amelio.
Dzień dobry Pani Kingo, bardzo dziękuję za zaproszenie, jest mi bardzo miło. Również witam serdecznie wszystkich widzów.
Dziękujemy ślicznie. Też bardzo miło nam gościć Panią w naszym programie. Pani przyjechała do nas tutaj z, z przylądku, Zielonego Przylądku Cape Verde. Zajmuje się Pani fundacją. Proszę nam coś bliżej na ten temat powiedzieć.
Mhm. Y, tak, więc ym, jestem związana z Wyspami Zielonego Przylądka od już dwudziestu pięciu lat, natomiast ym, z fundacją od trzech lat.
Mhm.
To Fundacja Polski Korpus Pokoju, która działa na w wielu krajach świata i udziela przede wszystkim pomocy charytatywnej, humanitarnej i rozwojowej. No i ponieważ w zeszłym roku była taka decyzja, że będę się przenosić na stałe na Wyspy Zielonego Przylądka, więc zaistniał pomysł, aby otworzyć oddzielny oddział fundacji na Wyspach. Wspaniały pomysł. Komendant fundacji, generał Andrzej Malinowski przyjechał na Wyspę Zielonego Przylądka. Mieliśmy swoją pierwszą misję, gdzie poznaliśmy się z innymi organizacjami pozarządowymi, z organizacjami kościelnymi i zrobiliśmy rozeznanie sytuacji społecznej na miejscu, aby mniej więcej wiedzieć, w jakich polach, na, jak, na jakich polach moglibyśmy działać i pomagać Kapowerdiańczykom, którzy są mi bardzo bliscy sercu. Bardzo ich lubię, to jest bardzo fajny naród, bardzo otwarty, tolerancyjny. Myślę, że kto, ktokolwiek był na Wyspach Zielonego Przylądka, zgodzi się z moim zdaniem, że tak, tak gościnny naród, tacy uśmiechnięci, zawsze pomocni, a jednak te ich problemy, które mają na co dzień, no nie widać tego po nich, natomiast naprawdę ciężko się żyje, w szczególności kobietom. I właśnie żeśmy zauważyli, że te kobiety, które stanowią najważniejszą Komórkę rodziny i społeczeństwa, które biorą na siebie odpowiedzialność za wychowanie dzieci, za cały dom, często za w ogóle przynoszenie jakichkolwiek dochodów do domu, są obciążone niesamowitym stresem, trudami życia oraz no, mają bardzo dużo wyzwań. Na Wyspach Zielonego Przylądka można zauważyć, że struktura rodziny całkowicie się rozpadła. Praktycznie już nie zawiera się związków małżeńskich.
Mhm.
Ojcowie nie chcą się przyznawać do ojcostwa, dawać swoich nazwisk. Rodziny się mieszają. Kobiety czy mężczyźni mają dzieci z różnymi kobietami, czy kobiety z różnymi mężczyznami. I nie ma takiego prawdziwego domu, takiej rodziny. Wszyscy, no większość naprawdę. I to jest no, przejmujące niesamowicie. Mam koleżanki, które są w moim wieku i tak jak my byśmy też mogli powiedzieć, że w Polsce czy w Europie też mamy kryzys związków małże-, małżeńskich, czy zakładania rodziny, posiadania dzieci. No to tak samo na Cabo Verde, tylko że troszeczkę w innym wymiarze. Dlatego, że kobiety nie chcą się wiązać z mężczyznami, którzy po prostu nie poczuwają się do żadnej odpowiedzialności za, za, za rodzinę.
Mhm.
Więc to jest bardzo duży problem. No i w związku z tym my jako fundacja będziemy wspierać wzmacnianie roli kobiet poprzez różne działania, tak jak już robią to inne organizacje. Będziemy wspierać te organizacje, które już działają na, na rzecz kobiet. Czyli na przykład Organizacja Kobiet na Cabo Verde. I tutaj jest szereg różnych akcji i działań, które mają za zadanie to no jakby wprowadzić jakieś zmiany. Natomiast wiadomo jest, że też bardzo potrzeba dużo pracy, aby się mentalność zmieniła. I tak jak myślę, że nie jedynie o uświadamianiu roli kobiet, czyli też żeby te kobiety po prostu miały odpowiednią edukację na temat tego, w jaki sposób być niezależnym, bo jest jeszcze część kobiet, które są niestety w całości uzależnione od mężczyzn, ponieważ jest bardzo duże bezrobocie na wyspach oraz po prostu zarobki są tak niskie, że osoby nie, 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 nie mogą mieszkać same, a więc są zależne od innych osób.
Więc trzeba budować tą świadomość, w jaki sposób te kobiety mogą być niezależne finansowo, niezależne
Mhm.
prawnie, aby po prostu same decydowały o sobie. A z drugiej strony należałoby również budować świadomość mężczyzn, aby ich rola też mogła się spełniać, dlatego że tutaj jak gdyby bez pracy obydwu stron no, żadna zmiana nie zajdzie, tak?
Mhm.
Bo rodziny nie da się zbudować tylko z jednej strony.
Rozumiem. Czyli ogólnie cel fundacji państwa jest właśnie pod tym kątem, żeby pomagać tym kobietom, tak?
Tak, my w tym tak, pierwszym działaniem, którym chcemy zrobić, to jest stworzenie funduszu przedszkolnego, dzięki któremu dzieci, które są wyłączone z systemu przedszkolnictwa, ponieważ pochodzą z biednych rodzin, których nie stać na to, żeby płacić nawet te bardzo niskie czesne na przedszkola czy na transport tych dzieci, wyposażenie w, w materiały edukacyjne, nawet zwykłe fartuszki, często ich nie stać, więc te dzieci po prostu no, wychowują się na swoim podwórku, a przez to też te kobiety no, muszą być w domu.
By mogły wychodzić z problemu. Mhm. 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 Mhm.
Więc będziemy tworzyć um, fundusz przedszkolny. Na razie zaczynamy od jednej wyspy, ale mamy taką ambicję, aby to um, poszerzyć na wszystkie wyspy. No i tutaj bardzo, bardzo blisko współpracujemy z Kościołem katolickim, szczególnie diecezji tej Barla, Barlavento, to jest, to są Wyspy Północne. Fundacja jest, dostała błogosławieństwo od biskupa Mindelo, Dom Ildo Fortes, oraz, więc działamy pod, pod patronatem Kościoła.
Mhm. Mhm.
I tutaj księża są
Mhm.
niesamowitą też taką siłą motywacyjną, dlatego że oni sami też zauważają te problemy i wychodzą naprzeciw, robią listy tych rodzin w potrzebie, dbają o dobrostan tych rodzin, czyli interesują się, jaka jest ich sytuacja, co jest potrzebne, w jaki sposób można by wspierać te rodziny.
Mhm. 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 Mhm.
Nawet um, trzy miesiące temu, no więcej, bo to już dzisiaj mamy styczeń, we wrześniu zeszłego roku yy, ksiądz Hernani z Wyspy Świętego Mikołaja zorganizował spotkanie z pierwszą damą oraz z aktywistkami właśnie kobietami, które działają na rzecz wzmocnienia in, pozycji kobiet na Cabo Verde, organizując takie spotkanie, takie prelekcje na temat właśnie, zapraszając kobiety i studentki, i osoby
Mhm. Mhm.
starsze, kobiety też w każdym wieku, do tego, aby rozmawiać o tej roli kobiety, jak to się zmieniało, jakie są wyzwania oraz um, uświadamiać sobie, tak, na czym ogólnie polega niezależność. No i tutaj było bardzo dużo wymiany różnych doświadczeń, różnych osób. Mogli, mog-, mogliśmy zobaczyć sami, jak to się zmieniało na przestrzeni lat, dlatego że jest bardzo duża zmiana. Mniej więcej osoby, które urodziły się przed, przed latami siedemdziesiątymi, kobiety, praktycznie ich rola była o połowę mniejsza niż jest dzisiaj, jeżeli chodzi o zajmowane stanowiska w polityce, o poziom edukacji, wykształcenia, dlatego że synowie byli traktowani priorytetowo i po prostu, po prostu dziewczynki, no, było powiedziane, że one mają być w domu i zajmować się domem i ogólnie rodzić dzieci. I wtedy był taki czas, że tych dzieci było bardzo dużo. W rodzinie było po od pięciu do siedmiorgo dzieci, a jeszcze poprzednie pokolenie tych babć, prawda, wcześniej, jeszcze poprzednie, powiedzmy roczniki czterdziesty, pięćdziesiąty, sześćdziesiąty, to, to nawet tych dzieci potrafiło być do dziesięciu. Natomiast dzisiaj, dzisiaj bardzo wiele kobiet w ogóle nie ma dzieci, albo są takie, które niestety mają kilkoro, ale z różnymi mężczyznami, czyli nie ma tej rodziny, nie ma ani jednego z tych ojców w domu, yy, którzy to właśnie, tak jak mówię, no, nie mają szacunku do tych swoich dzieci czy do tych swoich yy, byłych dziewczyn, ponieważ nawet nie chcą nadawać ojcostwa i nadawać nazwiska tym dzieciom, chociaż wiedzą, wiadomo, jest jasne, jest tak, że to są ich. Po prostu nie chcą się do tego przyznawać i to jest bardzo duży problem. No, no i to się zmieniało, tak? Dzisiaj ym, to głównie kobiety kończą edukację wyższą na Wyspach Zielonego Przylądka. Jest ich więcej niż chłopców, niż mężczyzn.
Mhm. Mhm.
Um, oraz, um, to jest bardzo ciekawe, ale mamy w dzisiejszym rządzie aż sześć ministrów. No, dzisiaj to się zmieniło. Jest ministra, to będzie ministr, nie wiem, w liczbie mnogiej.
Mhm.
Minister.
Mhm.
Jest aż sześć ministerstw. I co bardzo ciekawe, że jest właśnie mini, e, pani ministra e, zdrowia, e, edukacji, e, modernizacji administracji, ale co bardzo ciekawe, na przykład też obrony, co ja jestem bardzo, bo się bardzo zaskoczyłam, w jaki sposób mężczyźni oddaliby takie stanowisko jak minister obrony kobiecie. No to znaczy, że ta kobieta musi już mieć wpływ i muszą się z nią ci mężczyźni liczyć, skoro tak ważne stanowisko e, e, zajmuje.
Zajmuje. Mhm.
Tak jest.
Dokładnie. No naprawdę tego, co, co Pani mówi. Ja mam taką nadzieję, mamy taką nadzieję wszyscy tutaj w studio i też ludzie, którzy będą nas oglądać i oglądają. Cele zrealizujecie. Życzymy Wam z całego serca, żebyście zrealizowali. I będziecie Państwo jeszcze tutaj nas odwiedzicie chyba jeszcze nie raz, myślę, żeby właśnie na przestrzeni czasu coś opowiedzieć, jak się ta sytuacja u, u Was rozwija.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także jeszcze raz serdecznie dziękuję. Chyba że jeszcze Pani Amelio coś by Pani chciała dodać, to...
To znaczy ogólnie ten temat kobiet jest bardzo kompleksowy, tak?
Mhm.
Ja bym mogła wejść w, w szczegóły tego, w jaki sposób naprawdę, jakie są główne wyzwania dzisiejszych kobiet i nad czym my byśmy chcieli popracować i być może też, ponieważ ogólnie tworzymy przyjaźń polsko-kapowerdiańską i będziemy się pojawiać coraz częściej w różnych miejscach i w Polsce i zapraszać Polaków na Wyspę Zielonego Przylądka.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Będziemy tworzyć misje wolontariuszy, którzy będą chcieli wspomagać nasze działania właśnie w kooperacji z innymi organizacjami na Capo Verde, tak aby łączyć ludzi i zawierać również przyjaźnie.
Mhm.
I tutaj o tym to możemy rozmawiać jeszcze pewnie wiele odcinków.
Mhm. Na pewno. Ja myślę sobie, że dziękujemy serdecznie za, za Pani tutaj e, przybycie e, i na pewno jeszcze nie raz będziemy gościć tutaj na, e, u nas Panią Amelię Menuet. Także serdecznie, serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.